Portal W W L dwadzieścia cztery, Aurelia Sobczak. Dzień dobry. Szanowni Państwo, w tym roku obchodzimy piętnastą rocznicę przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. Mówię o tym w kontekście zbliżającej się niedzieli dwudziestego szóstego maja, niedzieli wyborów do Europarlamentu. O tym bardzo ważnym dniu dla Polski i dla Polaków będę dzisiaj rozmawiała z panem Andrzejem Halickim. Posłem, dzień dobry, posłem na Sejm piątej, szóstej, siódmej i ósmej kadencji.
Dzień dobry. No, zebrało się już trochę.
Platforma Obywatelska, tak, zebrało się, ale to też świadczy o pana doświadczeniu politycznym, bardzo dużym.
No tak, od ponad dziesięciu lat, dwanaście lat, nawet już trzynasty rok, tak, w polskim parlamencie.
Mam nadzieję, że ten trzynasty rok będzie szczęśliwy.
No teraz kluczowy dla mnie, bo rzeczywiście biorę udział w wyborach do Parlamentu Europejskiego.
Kluczowy, dokładnie. I dlatego też, też będziemy o tym rozmawiali. Po raz czwarty Polacy będą tak. wybierali europarlamentarzystów. pięćdziesiąt dwa mandaty będą dla Polaków.
Tak.
Bardzo możliwe, że jeden mandat przypadnie panu, że będzie pan miał szansę, szansę tak naprawdę i dużą odpowiedzialność reprezentowania Polski i Polaków w Parlamencie Europejskim.
No, wyborcy zadecydują.
Ja widziałam na pana stronie, że zegar tyka. Czas tutaj gra dużą rolę. Co pan chciałby przekazać wszystkim wyborcom, żeby jeszcze zmobilizować, bo wiem, że pan jest bardzo zmobilizowany i Halibus jeździ, rusza i zachęca Polaków do głosowania.
Ostatni Halikobus, tak, jeździmy autobusem i spotykamy się z mieszkańcami Warszawy i powiatów naokoło warszawskich, bo zarówno powiat wołomiński, jak i ościenne inne powiaty naokoło warszawskie należą do tego samego okręgu co Warszawa. To jest jeden wspólny okręg zwany Warszawą, to trzeba pamiętać, że to jest ta sama lista i te osoby, które kandydują w Warszawie, również mogą być wybierane przez państwa w powiecie wołomińskim.
Mhm.
Ostatnia prosta, to jest ostatni tydzień, najbliższa niedziela, rzeczywiście dwudziesty szósty, spotykamy się przy urnach. Zachęcić mogę do głosowania. Zachęcam oczywiście też, żeby pamiętać o mnie na tej liście Koalicji Obywatelskiej, Koalicji Europejskiej teraz, tak już dużo szerszej, to jest lista numer trzy, a ja jestem na pozycji numer dwa.
No to niech tam europejskiej numer.
Jest nas dziesięcioro kandydatów, jak w każdym komitecie, więc można wybierać pomiędzy tą dziesiątką. Ja polecam siebie dlatego, że
No właśnie, dlaczego? Proszę, proszę powiedzieć, na co mogą liczyć wyborcy, jeżeli chodzi o pana, o co pan będzie pan zabiegał, o co będzie pan walczył.
dlatego się zdecydowałem, żeby kandydować, żeby zadbać o środki na między innymi ochronę środowiska, sprawy ekologiczne związane z jakością życia. No to jest mój główny cel. E, Temu chcę się poświęcić.
Czyli służba dla człowieka.
Dla przyszłych pokoleń również, dlatego że mamy smog w Warszawie, mhm. również poważne problemy z powietrzem, powiaty naokoło warszawskie także, więc nie tylko wymiana pieców węglowych jest jak gdyby tutaj drogą do tego, żeby poprawić jakość powietrza. Musi być bardzo mocne działanie w tym kierunku. Mam nadzieję, że oparte o środki unijne. I chcemy, żeby do Polski trafiło znacznie więcej tych środków niż dzisiaj jest planowane.
A co to znaczy znacznie więcej?
To, to znaczy, że ponad sto miliardów złotych więcej, ponad trzydzieści miliardów euro więcej minimum.
A dlaczego pan uważa, że może być taka skuteczność?
Dlatego, że mamy nową perspektywę, w której jest ponad dwieście miliardów euro więcej do podziału na kraje członkowskie i poszczególne obszary działań.
Mhm.
Chcemy być po prostu skuteczniejsi. Rząd obecnie no, nie prowadził tych negocjacji zbyt skutecznie, konfliktując się z instytucjami unijnymi. Polska niestety w tych tabelach dostała tych środków znacznie mniej niż w poprzedniej perspektywie. Trzeba to odwrócić, trzeba przywrócić pozycję, którą mieliśmy przed dwa tysiące piętnastym rokiem. I dlatego się zdecydowałem kandydować, żeby ta nasza drużyna była rzeczywiście e, dobrą i skuteczną.
No właśnie, bo proszę mi powiedzieć, bo wiadomo, że w Europarlamencie znaj- znajdą się z pewnością ludzie różnych opcji. Teraz mamy sytuację dosyć dużego podziału i dosyć dużych różnic poglądowych. Jak pan sobie wyobraża, czy to jest możliwe do pogodzenia? Bo jednak wszyscy, wszyscy, którzy zostali wybrani i są w strefie rządzącej, są tak naprawdę na służbie, na służbie narodu.
No, to interes narodowy jest bardzo ważny i wspólny, to po pierwsze, i myślę, że można zrobić taką drużynę polską, to nie jest, to nie jest niemożliwe.
Tak.
Natomiast sprawy ideologiczne właściwie mają mniejsze znaczenie. W Parlamencie Europejskim no, liczą się te twarde kryteria i twarde argumenty. Sprawy światopoglądowe rozstrzygamy w Polsce, w kraju. To tutaj się decydują ustawy, które mogą w taki czy inny sposób wpływać na te kwestie. Jeżeli chodzi o sam Parlament Europejski, mamy możliwość renegocjacji tej pierwszej propozycji budżetowej, dlatego że ona dotyczy lat dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem, czyli jeszcze mamy cały rok na to, by ten budżet no, przywrócić do takich, do takiej struktury, jaką, jaką powinien mieć.
Mhm.
To dotyczy także wpisania projektów, które na przykład z naszego punktu widzenia są istotne. Kiedyś byliśmy na tyle silni, na tyle zdolni, żeby cała Unia na przykład finansowała i realizowała Partnerstwo Wschodnie. To był przecież polski projekt, polsko-szwedzki, ale zaproponowany przez ministra Sikorskiego.
Mhm.
Carl Bildt wsparł wtedy ten projekt. On był realizowany w oparciu o środki europejskie, a budował bezpieczeństwo i możliwość doszlusowania do Unii Europejskiej krajom byłego Związku Radzieckiego.
Mhm.
Teraz Solidarność energetyczna to jest taki drugi polski projekt, który też został wpisany w, w strategię działania całej Unii. Teraz musimy się upomnieć i o środowisko, i o zdrowie. Europejska ochrona zdrowia to jest projekt, który będziemy bardzo mocno akcentować, czyli nowe obszary finansowania, między innymi przy możliwości zbudowania tego dużego budżetu
Mhm. Tylko żeby te wszystkie rzeczy, o których pan mówi, były zrealizowane, no to jednak też muszą pójść wyborcy do urn.
z naszym udziałem.
A prawda jest taka, prawda jest smutna. Nie ukrywajmy tego, że trzy wybory z rzędu, które były wcześniej, frekwencja była naprawdę bardzo mała, powyżej dwudziestu procent, co daje Polsce czwarte miejsce od końca.
Od końca.
Ale jednocześnie statystyki pokazują, że siedemdziesiąt trzy procent Polaków jest za utrzymaniem się i za byciem w Unii Europejskiej. Jedna trzecia boi się wyjścia Polski z Unii Europejskiej. To pewnie związane jest z Brexitem. No dobrze, co zrobić, żeby Polacy poszli jednak do wyborów?
No trzeba by po pierwsze głośno mówić, że dwudziesty szósty to już zaraz. To jest najbliższa niedziela.
To już zaraz. No dobrze, ale to tak...
Spotykam wiele osób, które myśli, że ten dystans do tych wyborów jest dużo dłuższy i że to jeszcze czas. Nie, to jest najbliższa niedziela.
To jest tak, najbliższa niedziela. A nie uważa pan, że coś się zmieniło, że ta Europa przybliżyła się do Polski i mam wrażenie, że te wybory będą no, obfitowały w dużą liczbę osób, dlatego że my czujemy się chyba w tym momencie zjednoczeni z tą Europą i chyba jest takie poczucie, że jednak mamy na coś wpływ. Oprócz tego, że Europa się zmieniła i w Polsce też nastąpił podział ideologiczny. I jestem przekonana, że tutaj będzie walka właśnie o znaczenie Polski, Europy i o, o to, jaką chcemy mieć Polskę.
No więc, więc jeżeli chcemy mieć wpływ, to musimy być tam silni i aktywni. Myślę, że nasze otoczenie bardzo bliskie.
Mhm.
Chodniki, drogi, szkoły, szpitale. No przecież te środki europejskie tu są. One zmieniają nasze życie. siedemdziesiąt osiem procent projektów realizowanych ze środków unijnych to samorządy realizują przecież. I myślę, że dzisiaj, jeżeli miałaby być ta alternatywa w postaci utraty znacznej ich części, też związane z bezpieczeństwem, bo Brexit pokazał, że źle się bawiąc, niechcący można tę Unię stracić, można te, można te możliwości rozwoju stracić, także bezpieczeństwo w naszym przypadku szczególnie ważne, bo przecież gdzie byśmy byli, gdybyśmy nie byli w Unii?
O, tak, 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 tak. Niechcący możemy... Mhm.
No, wystarczy spojrzeć na wschód i na dramat e, społeczeństwa ukraińskiego na przykład. Ale e, żeby do tego nie doszło, trzeba powiedzieć bardzo głośno tak, jesteśmy Europejczykami, chcemy być w Unii, chcemy ją współtworzyć, chcemy ją zmieniać, chcemy z niej też korzystać.
Tak, i to możemy powiedzieć dwudziestego szóstego maja, uczestnicząc w wyborach.
dwudziestego szóstego uczestnicząc w wyborach oczywiście. To jest albo być w środku silnym, albo być na marginesie, więc jeżeli ktoś nie idzie, to nie może mieć pretensji później o to, że lądujemy gdzieś na marginesie.
Tak, szanowni państwo, i to jest bardzo ważne. Nie można potem narzekać, że coś jest nie tak, że coś nie tak wygląda, że tak nie ch- chcieliśmy tak, a jest inaczej. Nie. My wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za to, jak będzie wyglądała Polska w Unii, jak będzie wyglądała Europa. Głos każdego jest bardzo ważny. A, że tak powiem, odpowiedzialność za ojczyznę to jest również odpowiedzialność, odpowiedzialność za nasz własny los. Dlatego ja, Aurelia Sobczak, portal W W L dwadzieścia cztery namawia Państwa, żeby poszli Państwo w niedzielę do wyborów od godziny siódmej do godziny dwudziestej pierwszej. Tą samą prośbę po, ponawia pan Andrzej Halicki.
Zdecydowanie tak. Zapraszam wszystkich. Naprawdę trzeba głosować, warto głosować. Te wybory są wyborami o naszej przyszłości. Naprawdę decydujecie Państwo o tym, jaka będzie Polska, ale też jaka będzie Europa.
To właśnie ten czas pędzi i za tydzień obudzimy się w jakiejś innej rzeczywistości.
Nie, rzeczywistość będzie podobna, ale mam nadzieję, że z dobrym nastrojem.
W tej samej, bardzo podobna, ale tak, z dobrym nastrojem, no, z pewnymi, zna, z pewnymi zna, y, znaczeniami.
I z nadzieją, tak.
No i kto wie, czy nie spotkamy się może w tym studio.
Bardzo chętnie.
Tak? Bardzo dziękuję za spotkanie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia i do zobaczenia w niedzielę przy urnach.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.